To anyone the government didn't want but couldn't get.
Witajcie. W tle już możecie zobaczyć filmik z misji.
Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's holiday at the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
Będziemy prawdopodobnie prowadzić oblężenie, to brzmi za bardzo średniowiecznie. Będziemy atakować jakiś zamek prawdopodobnie.
187, this is Jester 1-1, flight of 2 F-15s, 4 harms for the section.
No, o, tego gościa na pewno znacie. Jeżeli się nie mylę, jest to równo 10.
Stand by RCX, over.
misja. Ale pewno oczywiście nie jestem.
Good tone, good tone.
O!
Fox 3, Fox 3.
Ale coś napisów nie ma, ale spoko. A, od razu atak, spoko. Dwa myśliwce, cztery bodajże helikoptery.
Good kill, good kill. Hornet 2-1, you're cleared all the way in. Good luck. Out.
Nie piszą wszystkiego, ale to na pewno jak umiecie angielski, to wiecie. A, tam byli ich. Niby jest to pełne 100% spolszczenie. Gułag. Rosja. 40 mil na wschód od czegoś Rosja. Spoko. Widzę od razu twardo strzelanie. Też mogę, też mogę.
All snipers, this is McTavish. Stand by to engage.
A.
Stabilize. All snipers, clear to engage.
Kończyłem ostatnio ze snajperką. Gdzie jest? Chciałbyś.
Shift right.
No, przestań trochę. Nienawidzę strzelać z helikopteru ze snajperki.
Stabilize. On target.
Buch. Buch. Wyrzutnia.
Shift right.
O, już go zdjęli.
I see 4 hostiles on the next tower.
Dobra. Ale nie, jak na helikopter coś mi się nie wydaje, że to było aż tak O. Aż tak realne, że ja... Kurde, zostaliśmy.
Shepard, get those fighters to cease fire immediately.
A nie.
That was too close.
I'll try to buy you some time. One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point.
Bloody Yanks. I thought they were the good guys. Ghost, cut the chatter. Stay frosty.
Dobra. Zgubiłem wątek. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, dobra.
Go, go, go!
Co my tu mamy? No, normalny ten i karabin szturmowy. Noktowizor, klejmorki, granatnik. Ładnie. A, stamtąd. Czekajcie, się ładnie położę na glebie. Aha, że nie wiem, czy to jest takie do końca realne, że helikopter potrafi się tak zatrzymać w powietrzu, że ja mogę z niego strzelać ze snajperki. Niby w kilku grach już to widziałem, ale czy to jest realne, to nie wiem.
On the second floor.
A z tej snajperki się ładnie zdejmuje.
Chemo, target spotted by the low wall, under the barbed wire. I got eyes on target.
Nie mógł wcześniej! No nie!
Target at your 10 o'clock.
Zastanawiam się, po co mi claymory, ale na pewno do czegoś się przydadzą. O!
On the roof of that two-story building.
I tutaj już trochę za blisko na snajperkę.
Got a visual.
Wow! Sorki, nie zauważyłem cię, już cię rozwalam. <laughs> RPG.
Cover me.
Tak jak w Battlefieldzie, jak oglądaliście. Wow, mój filmik. RPG, wiadukt, jeb, cysternę. I wszystko w powietrze. A jeszcze tak fajnie to powiedział. RPG, wiadukt, jeb.
Entrance is up ahead. Keep moving.
Trzeba by użyć granatnika. No to wiem, ale po co mi granatnik? Jak na razie to mi niepotrzebne.
Target at 12 o'clock. Roger, I see him. Got him.
Coś nie ma napisów, chociaż to są takie, wiecie, typowe, że tak powiem, zwroty, jak się porozumiewałem.
We go in, grab prisoner 627 and get out.
Aha, no. A, ten więzień, wiem, wiem. Nie wiem dokładnie, kto to jest, ale ktoś ważny, bo
Target acquired.
nawet na filmiku go wymieniali. Po niego tutaj właściwie przyszli.
Tango down.
Także jakiś ważny zakładnik.
Target at 9 o'clock.
Prawdopodobnie zakładnik, tak podejrzewam.
Roger, tracking.
Więzień, ale raczej więzień w sensie zakładnik. To nie jest chyba jakieś tam zwykłe więzienie, tylko wiecie, takie, nie wiem jak to nazwać, bardziej polityczne, gdzie tu przetrzymują szpiegów i tych podobnych.
Copy that. We're on cell duty.
Nie takich zwykłych więzień. Chociaż wygląda jak typowe więzienia. No, może trochę gorsze warunki. Tutaj już nie zamierzam ginąć jak w ostatnich misjach.
All right, I'm patched in.
To było poracha.
I'm tracking your progress on the security cameras.
You have the location for prisoner 627?
But I got tracking hostiles on your floor. That should make your job easier.
Roger that. Stay sharp. The prisoner may be in one of these cells.
Spoko, nie będę strzelał do celu.
Get it open.
I'm working on it. This hardware is ancient.
Co?
Jayhawk, contact, right side, prisoner cell.
Ghost, you've opened the wrong door.
Roger, stand by. Got it.
Aha, spoko. Gościu włamał się do systemu, to wygląda, jak sam zresztą powiedział, zabytek. Włamał się do systemu i tak po prostu nam otwiera drzwi. Spoko, nie? Dobrze, że to nie są zwykłe drzwi, bo by ich chyba nie otworzył.
Cover me. Roger, got it. Go.
<laughs> Ale trafiłeś z tego shotguna, gościu. Dobra, teraz trafiłeś, ale przed chwilą to szczerze, prosto we mnie, kilka kulek.
Cell 4D is clear.
Nic.
The cell's clear. Move.
Talk to me, Ghost. These cells are deserted.
Got it!
Mam nadzieję, że to tylko kibel.
Prisoner 627's been transferred to the east wing. Head through the armory in the center. That's the fastest way there.
Na dół.
Roger that.
Zgaduję na dół.
Squad, head for that armory down there.
Mówiłem?
Move!
<laughs> O, coś... Uuuu! No, nieźle, nieźle.
Bad news, mate. I'm tracking 3. No, 4 hostile squads converging on your position.
Ale
Let's go. We're too exposed.
nie mam co zamieniać. Czekajcie już. Mam tutaj kupę broni, ale właściwie nie mam co zamieniać. Ups.
Bloody hell. They've locked it from the hard line. I'll have to run a bypass.
Too late! They're already here.
Kurwa. Gdzie? Dół. Tak myślałem. Kurwa, granat. Nienawidzę tych granatów. Nawet tarcze tutaj mają. No, widzę, jakby im próbowali więźniowie zwiać, to bez problemu by ich rozwalili.
You got more tangos headed your way.
Tarcza. Luz. Ale mam nadzieję, że to jednak zamiast broni. Oni ze wszystkich stron nadchodzą. Ja wolę już strzelać do nich. Kurwa, jebany granat. Aaaa! Fart.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
Czuję się trochę ostrzeliwywany ze wszystkich stron. Dobra. Chuj z tym, że nie mam tarczy.
I'll draw their fire with the riot shield. You take them out.
Tak, on się będzie osłaniał, a ja ich zlikwiduję.
I got eyes on target.
Ciekawe.
I'm moving.
A, nienawidzę tych shotgunów. A tutaj wszyscy z 12.
Olga, contact at your 11 o'clock.
No, nie wszyscy, dobra. Ale większość. No, widzicie, następne. Następny rząd. Kurde, przepraszam was, zapomniałem Skype'a wyciszyć. Jak ktoś mi dłużej będzie spamował, to... To nie wiem, zminimalizuję tak na szybko.
Ghost here. Recommend you bypass the lower floors by rappelling out that window.
Copy that. Roach, follow me.
Gdzie? Oj, milutko, przez okienko.
Captain McTavish, last floor clear.
Kurczę, mam za krótki kabel od słuchawek, muszę sobie skombinować bezprzewodowe słuchawki.
We'll link up with you at the bottom.
A tak z ciekawości, jak ktoś was wie, to napiszcie mi w komentarzach, czy są bezprzewodowe słuchawki z mikrofonem.
The camera feed in solitary confinement is dead. The power must be down in that section. Roger that.
Z mikrofonem, bo że same są, to ja wiem.
Squad, switch to my vision.
Ale z mikrofonem. Na tym mi zależy, bo mnie wkurza tak kabel. Widzę światło. I to daje po oczach. Uhuhuhu, ostre party widzę. Dobra, jebnijmy sobie granatnikiem. Dobra, przeładujmy sobie. Oj, coś dużo shotgunów. Kijowo się strzela z noktowizorem. Da się przyzwyczaić, no ale wiecie. Strzela ktoś. Nie wiem skąd. Okej. Dobra, jedziemy z tym noktowizorem od razu na granatniku, czekaj do tego. Pyk. Coś...
Target at your 10 o'clock.
No, ten wybuch. Tamten wyglądał, jakby nie wybuch. Ja tych wrogów prawie nie widzę. A ich tam jest od chuja.
Check the cells for stragglers.
Tylko widzę nasze lasery cały czas. To też jest dobre, bo można wtedy z tego strzelać jak ze snajperki. Fuck! Aaaa!
This one's empty. This one's empty too.
Nie widzę.
Clear. Clear. This one's empty.
No, głupi znowu.
Głupi gość z shotgunem, chowa się jak ciota, no. Jak może się chować z shotgunem? Kurwa, co to było? Z shotgunem.
The Navy isn't in a talking mood right now. Stand by.
<laughs> Spoko.
Bravo 6, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted. Out.
<laughs> Nie są zbyt rozmowni. Najwyżej nas zabiją i nie wyciągniemy. To jakieś ciekawe rury widzę, może da się je wypierdolić w powietrze. Pyk. Dobra, proponuję właśnie flash. Dokładnie to chciałem zrobić i idź tam.
Battle.
Fuck, fuck. Jak zwykle tam gdzieś na dole. Gdzie jest tym shotgunem, no?
Target at your 2 o'clock.
No gdzie jeszcze mi tutaj żyjesz?
The old shower room's about 30 feet ahead of you on the left.
Serpem się...
You'll have to breach the wall to get in.
No, nie zdążyłem przeczytać! O, <laughs> hehe, będzie wjazd przez ścianę. Cienka ta ściana, jak dla mnie. Witam. Chciałbyś.
Tango is Oscar Mike between the two rows of showers.
Wszyscy tutaj z shotgunami, Boże. Marzysz. Ty też. Ty też, spokojnie. Każdy marzy. Ale no może nie się skończy. Oj, coś? Lasery widzę. A nie, widać lasery, dobra. Lasery widać normalnie. Idź za, no to coś nie idzie. Kurwa, gdzie oni są? Aaaa, bo to są prysznice wojskowe. Wojenne. U górach musi... Boże, na górze przecież musi być straż. Ale mi się nie zobaczy. Nie, nic nie piłem. <laughs> Gdzie one są? Chowają się jak cioty, nie? Idę, idę. Oddział z tarczami. No dobra.
Hitman, hostile moving down the center of the shower room.
Jeszcze?
Tango down. Got a man down.
Jeszcze raz mi tam walnę z granatnika.
Hostile moving to the center of the showers.
I tyle. Ile mi zostało? 5 naboi. Dobra. Z granatnika w sensie. A, stamtąd też. Tak.
Got a tango in the open.
Roach, target at 9 o'clock.
Kurwa.
Grenade, get out of there!
Zaraz, no, próbuję tych kutasów zestrzelić, bo nas rozwalą. Dobra, coraz mniej tych laserów. Po tej stronie możliwe, że wszyscy. No, wychyl dupę. Znaczy głowę. <laughs>
Take him down.
No. Czysto? No, powiedzmy.
Frag out.
Gdzieś jakiś pojedynczy jeszcze. Odłamkowy poszedł nasz, ale gdzie to nie wiem. Tutaj, mądry.
Frag out.
Kolejny odłamkowy. Wow! Ach! Jeszcze nie chcąc E nacisnąłem. Z jednej strony dobrze, bo bym go walnął z noża, tylko nie trafiłem. Kieruj się do dziury w podłodze przy prysznicach? Gdzie tam jest dziura? Czekajcie, bo to jeszcze jakiś nob campis.
Frag out.
Właśnie. Ja, masz. Kurwa, flashem po oczach. Jak tak można? A, ciekawe, ciekawe. W sensie skaczemy? Dobra, spoko.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south-southwest.
Trochę im chyba <laughs> podłogę wyjebał.
Okay, keep going along that tunnel.
Widzę, że ten budynek jakby się już sypie.
Talk to me, Ghost. I don't want to be down here when those ships start firing again.
Nie.
Keep going. You're almost there.
Uhu, nie ma tak jak zjeżdżać po zielonej ścianie.
I've detected two heat signatures.
W sensie tak brudnej.
One of them should be prisoner 627.
Coś wysadzić, coś wysadzić. Yeah! <laughs> Uhu! E? Jeden wróg? Czemu ja dostałem? Price!
Price?
Stary! Pamiętam cię!
Who's Soap?
O, to jest mój dobry staruszek w następnych częściach.
Bravo 6, guys. We started the bombardment early. Get the hell out of there now.
Jeszcze mnie tutaj nie zna. To jest MW2, a w MW3 to jest mój stary, dobry staruszek. Do helikoptera. Dobiegniemy? No biegnij tym głupim sprintem. Ups. A myślałem, że strzelałem. Chyba nie dobiegniemy. Kurwa, głupia artyleria zrobiła nam ostrzał. Jeszcze jakiegoś chuja zabiłem. Z wrogów. Dobra. Tutaj nas ostrzelają w pizdu i nie wyjdziemy. Zgadłem? Nie no, wyjdziemy.
Mówiłem. Co, będą mnie teraz wyciągać, ja będę robił ostrzał? Nie? Nie. Opuszczam uprzęż spie. <laughs> Fajnie, <laughs> lubię te skróty. F. A, myślałem, że nie wiem, naciśniemy ją na sobie, czy inny kurwa. Uuu! Ale jazda. Fuck yeah, ale bania, ja chcę jeszcze raz. No kurwa, koniec, no. Ej, no tak nie można. Ja chcę jeszcze raz. Dobra, no koniec. Komunikat obrony cywilnej. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Także zapraszam was na kolejny odcinek. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!